Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Menica?
Mennica.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja będę z tej strony. Proszę pani, chciałbym dowiedzieć, czy, czy państwo o, robicie monety? Halo?
Halo, robimy?
Czy państwo robicie monety, ale czy na zamówienie?
Robimy monety. Tak, na zamówienia. Co by chciał pan, co by pan chciał zamówić?
Proszę pani, ja tu się zajmuję, mam takie handle właśnie o sztuka, takie antykwariat właśnie, różne robię stare rzeczy, antiki, o, obrazy, różne rzeczy.
Tak? Tak?
Chciałem dowiedzieć się, ile będzie koszty, koszty, koszty. Halo?
Halo, tak?
O, ile będzie koszty e, takie wytłuczenie e, moneta katedra w Rouen?
Ale jakiej wielkości ma być ta moneta?
E, a jaki ma oryginał wielkość?
Ale co ma być na tej monecie, pan jeszcze raz powie?
Katedra w Rouen. To ciągle się włącza, wyłącza, nie wiem. Jest tam pani?
Jestem.
Takie słyszę kliki. E,
No bo taki mam telefon popsuty.
a, no właśnie. Proszę pani, katedra w Rouen.
Jaka katedra?
Katedra w Rouen.
Aha, i ta katedra ma być na monecie?
To jest... No to jest moneta.
Mhm.
Claude'a Moneta.
No nie wiem, czy katedra się zmieści na monecie.
Nie, nie, to jest już moneta.
Aha, to jest już, mo- ale moneta tego malarza.
No, no, tak, tak.
Aha. <coughs> Ale to mennica nie robi w wielkości moneta.
Nie, nie, zaraz, zaraz, pani mówiła, że robicie monety.
Robimy monety, ale nie moneta.
Nie, nie, no właśnie moneta, no to ty mówi monety właśnie tego, bo przyjeżdża z Austrii taki e, pan, który jest zainteresowany kupieniem.
Ale to może moneta obraz kupić, ale nie monetę.
Nie no, moneta.
Moneta.
Tak, katedra w Rouen jest zainteresowany tym i prosił, żebym gdzieś z Polski znalazł, kto wykona.
No, mennica robi monety, ale nie moneta. Jeżeli ten pan y, chce kupić katedrę,
A to ile monet, monetów ty robi, tak? Nie można jeden, tylko hurty.
można jedną monetę. Nie moneta, tylko monetę.
Jednego, no tak. No rozumiem jedno, a tej, e, trzeba ileś zrobić, dużo zamówienie, tak?
Nieduże zamówienie, ale nie monetów, tylko monet.
Hurt.
No monet, tak. Flot monet.
Nie klot monet, tylko monet, pieniążków, bilonu.
A ile to będzie kosztowało, tak? Dużo?
No raczej, raczej y, okolicznościowe monety to mennica bije, bo takie zwykłe to no niestety w banku trzeba pobrać.
Za pieniążków.